W Oslo na próżno szukać drapaczy chmur. Wysokie biurowce należą tu do rzadkości, choć rzeczywiście ścisłe centrum miasta wyróżnia się pod tym względem. Nad miastem króluje Radisson Plaza, największy hotel w całej Norwegii, który jest najpopularniejszym miejscem organizacji konferencji, eventów i spotkań biznesowych. Z pewnością jest to zasługa jego idealnej lokalizacji, tuż przy głównym dworcu kolejowym, ale też z drugiej strony profesjonalnego zaplecza konferencyjnego w postaci 30 multimedialnych sal konferencyjnych umieszczonych na ostatnich piętrach hotelu, skąd roztacza się przepiękny widok na Oslo. W odległości zaledwie kilku przecznic od Radissona znajduje się ogromne Centrum Kongresowe Oslo, mogące pomieścić do 1400 osób. W 2006 roku zostało ono wyróżnione nagrodą w kategorii Najlepsze miejsce spotkań biznesowych w Norwegii. W centrum Oslo, w pobliżu licznych atrakcji i głównego deptaku handlowego, znajdujemy nietypowy, bo wbrew pozorom bardzo norweski butikowy hotel Grims Grenka. Dzisiejsi podróżujący oczekują czegoś więcej niż kolejnego noclegu w wygodnym hotelu. Po prostu inaczej oznacza lepiej.
What is so special about Grimskrenka is that it's Norway's first design hotel and Oslo's first as well.
Nasz hotel, jedyny w całej Norwegii o charakterze designowskim, został zaprojektowany przez znaną norweską architekt Kristin Jarmund.
And it's all made in Norwegian by the Norwegian architect Kristin Jarmund.
Dlatego tym, co nas wyróżnia, jest całkowicie norweski styl, a więc połączenie nowoczesności z tradycyjnymi norweskimi elementami natury, takimi jak drewno, skóry, ogień i woda.
And what is so special about this hotel that it influences all Norwegian characteristics, like the waterfalls, like the flames, like the stones.
Tutaj wszystko jest norweskie.